Kiedyś na ten pomysł tutaj wpadli ludzie z Czarnkowa. Osoba, która była dyrektorem Domu Kultury, która miała wnuki bliźnięta i jeździła do Szczecina. I tak przywiozła ten pomysł stamtąd, a od 15 lat jest tutaj realizowany. W innych miejscach próbowano to robić, ale robiono to bardziej naukowo. U nas jest bardziej rozrywkowo i stąd ta impreza tyle lat trwa.
Witam serdecznie wszystkich Państwa na kolejnym, 15. już dniu Spieczonego Bliźniaka. To myślę wspaniała okazja, żeby przywitać również bliźniaków szczególnych dzisiaj, bo jak już tutaj konferencjerzy zapowiedzieli, dzisiaj gościmy szczególną parę bliźniąt, jedną z najbardziej znanych w Polsce, a mianowicie Golców, Golec Orkiestra. A to dzięki właśnie tym sponsorom, bo gdyby nie sponsorzy, to pewno byśmy tak uroczyście i tak pięknie tej uroczystości nie mogli odbywać. Ale szanowni Państwo, gdyby również nie ludzie, którzy chcą to organizować i potrafią, to też tej imprezy by nie było. To tutaj stojący dwaj konferencjerzy, to ludzie, którzy przygotowują to wszystko, ich sztaby. Także serdecznie za to podziękujmy, bo dzięki nim właśnie możemy się spotykać co roku od 15 lat. Ja cieszę się, że Państwo tak żeście gromadnie przybyli. Wiem, że dzisiaj blisko rekordu, wprawdzie jeszcze nie znam dokładnej cyfry, ale bliźniąt sporo przyjechało. Z tego wniosek, że bliźniaki kochają Czarnków, a odwrotnie Czarnków kocha bliźnięta. Ja życzę dzisiaj wszystkim Państwu wspaniałej zabawy. Myślę, że impreza i pobyt tutaj będzie udany, a przy okazji również czarnkowianie i ludzie z pobliskich okolic będą się wspaniale bawić. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Po raz pierwszy było związane z początkiem jakby mojej działalności w Miejskim Centrum Kultury. Wszystkie miasta silą się na koncerty na zakończenie lata, a nasza pani dyrektor wspomniała, była dyrektor Domu Kultury, że ma bliźnięta, wnuczęta w Szczecinie, że tam festiwal bliźniaków. Pojechaliśmy, zaprzyjaźniliśmy się z organizatorami. No i skończyło się na tym, że wpadliśmy na pomysł, na ile spieczone słońce bliźniaki mogą piec wielkopolskie pyry w czarnkowskim ognisku. Pomysł na jeden rok, nikt wtedy nie przypuszczał, że możemy z tego zrobić imprezę cykliczną, rozrastającą się, promującą to środowisko, a jednocześnie bawiącą wszystkich gości z Wielkopolski zwłaszcza.
Mała wiosna ma spódniczkę mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki. Maszeruje wiosna, a tak i wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat. Nosi wiosna jeansową kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę.
Był taki czas w naszym życiu, kiedy nie byliśmy do siebie w ogóle podobni i jakoś tak widocznie, nie wiem dlaczego, bo na co dzień to się ogólnie ubieramy inaczej, ale czasami jak teraz sprawdzamy zdjęcia z bratem z wczesnego dzieciństwa i w ogóle z dzieciństwa, to tak sobie jakoś to jednak sądzimy, że przez długi okres życia raczej byliśmy bardzo podobni.
Chcę cię, nie chcę cię znać, chodź do mnie, rękę mi daj, prawo mi daj, lewo mi daj i już się na mnie nie gniewaj.
Może nam będzie troszkę łatwiej, jeżeli pójdą do szkoły, bo jednak książki, no może dzielić na dwójkę, tak?
Będziemy
Może nie będziemy drzeć na pół, ale myślę, że są na tyle już widać po nich, że są zgodne jakby i dzielą się razem, także myślę, że nie będzie źle.
Dlaczego spieczonego?
No spieczonego, bo kończy się lato i przez długie słoneczne lato bliźniaki są spieczone słońcem. W związku z tym, że są spieczone słońcem, nazwaliśmy to Dniem Spieczonego Bliźniaka.
Kiedy się zorientowałyście, że jesteście podobne? Czy był taki moment?
Oto w szkole podstawowej. Jak zamianki robiłyśmy. I to tak, ja rozmawiam, siostra kończy lub odwrotnie. Ona rozmawia, ja kończę. Po prostu jedna drugiej się wcina. Jakbyśmy jedna chciały powiedzieć to samo i obydwie na raz. To tak może śmiesznie wychodzi, ale taka jest prawda, no co zrobić?
A wykorzystywałyście swoje podobieństwo w szkole?
Może nie tak, a wykorzystać w szkole? Bardzo. Zamianka na matematykę, bo była lepsza, ja znowu z polskiego, przyrody, to by różnie było, z jakich przedmiotów, ale była zamianka. I że nie poznały panie, które nas uczyły i codziennie nas widziały, to jest śmieszne, ale tak było.
Od zawsze byliśmy tego świadome, bo od zawsze mama ubierała nas tak samo. Później jak już my miałyśmy taką możliwość, to nadal ubierałyśmy się tak samo. I ludzie po prostu zwracali na nas uwagę, mówili nam, no to byliśmy tego świadome.
Przede wszystkim może to, że w pierwszej kolejności na przykład, że trzeba przyzwyczaić się do tego, że jak się idzie razem, szczególnie jak są dzieci tak samo ubrane, to ludzie się strasznie patrzą, nie?
To ludzie się patrzą, tak.
Czasami komentują, czasami są to, najczęściej są to miłe komentarze, ale nie zawsze.
Nie zawsze.
No. I co jeszcze?
No takie normalne. Dla nas to jest normalne. My nie wiemy, jak to jest być pojedynczym człowieczkiem. No, wiemy, jak jest być bliźniakiem. Dla nas to jest normalne, to nie jest dziwne.
No właśnie.
Z samego rana nad nami czuwa ciocia kochana, jestem bliźniakiem, o ja nie mogę. I z moją siostrą wyruszam w drogę, tutaj w Czarnkowie jest nam wesoło, a tych podobnych jest pełno koło. Jestem bliźniakiem, o ja nie mogę. I z moją siostrą wyruszam w drogę, tutaj w Czarnkowie jest nam wesoło, tych wielkie krople jest pełno koło.
Najczęściej robicie dowcipy, wykorzystując to, że jesteście do siebie podobne.
Żadne.
Zła odpowiedź. Nie wierzę. No, szczerze. Przypomnijcie sobie.
A no tak. Kiedy rodzice na przykład powiedzą, że Ola na Paulinę, to wtedy mówimy, że prawda czy nieprawda.
Znajomi nas rozpoznają, ale ci, których poznamy, nie wiem, poznamy nowych. W szkole nauczyciele nas nie rozpoznają raz.
Brat był tam lepszy z matematyki, ja byłem z polskiego i jak tam wywoływała nauczycielka, no to my tam cyk, jeden za drugiego i albo zmieniliśmy miejsce w tej ławce i Nie połapała się po prostu, no.
Panowie, a jak dziewczyny, jak żona?
No, dziewczyny też się łapały na to, bo ze szkoły to jechały, mówi, jadę tramwajem i uśmiecham się do ciebie, a ty się nie uśmiechasz do mnie. A ona mówi, ja mówię, przecież ja cię nie widziałem w tramwaju. I okazało się, że ona się uśmiechała do mojego brata, a nie do mnie, także
No i tak się
takie sytuacje też były śmieszne, nie? Właśnie, kurczę, że obrażone były dziewczyny ze szkoły później.
Dzisiaj mamy środowiska białostockie, łódzkie, Warszawę, ale mieliśmy gości z Francji na przykład. Tu okazuje się, że para bliźniąt, która deklaruje się, że pochodzi z Romanowa Dolnego, bliska miejscowość koło Czarnkowa, tak naprawdę tu są tylko okazjonalnie, bo tak przyjechały z Mannheim. Kiedyś mieliśmy gości zaprzyjaźnionego z nami miasteczka Gadebusch w Niemczech. Bywa różnie. Oczywiście gro bliźniaków to ludzie z Wielkopolski. Tu najbardziej to jest promowane i postrzegane. Ale tak jak mówię, próbujemy ogarniać i próbujemy robić z tego naprawdę dużą ogólnopolską imprezę.
Na przykład gdy ona jest smutna, ja po prostu też mam taki humor i
Jak Roxana kiedyś się przecięła, ja płakałam za nią.
Tak, to ja nie płakałam, ona płakała. To była taka śmieszna sytuacja.
W tym samym czasie na przykład chce nam się, nie wiem, pić, jeść. W tym samym czasie wszystko.
My tak naprawdę spodziewaliśmy się, bo to jest po rodzinie, ale mój mąż 3 dni dochodził do siebie. <laughs> Potrzebował 3 dni.
To jest takie podwójne szczęście.
Tak, tak. Jesteśmy bardzo zadowoleni i mamy nadzieję, że następna ciąża również będzie bliźniacza.
W sumie nie jest nasz pierwszy tutaj pobyt na zjeździe bliźniąt, prawda, z całego kraju, bo już kilkakrotnie mieliśmy być tutaj.
Mieliśmy tą możliwość, Prawda?
oczywiście. Czy to było w Szczecinie wcześniej, czy w Świnoujściu. Natomiast jeśli chodzi o zjazd bliźniaków w Czarnkowie, to jesteśmy pierwszy raz.
Wspólne zainteresowanie. Tak naprawdę my jesteśmy tak, no, wykształconymi muzykami, czyli z racji tego, że uczyliśmy się tej muzyki od małego, to po prostu to jakby to się stało raz, że naszą pasją, dwa, że naszym zawodem. To jest po prostu, my żyjemy tą muzyką, ale interesujemy się wieloma rzeczami, choćby sportem, nie wiem, boks, pływanie, prawda, skoki narciarskie, nie wiem, no, z samochodami jakimiś różnymi, prawda, wyścigowymi, także no wiele jest takich zainteresowań, no nie wiem, no.
Ja myślę, że największą taką pasją no to jest nasza Fundacja Braci Golec. Tutaj też się bardzo poświęcamy.
Bo to jest przede wszystkim z pożytkiem dla dzieciaków, które kształcimy w 4 szkołach, prawda, muzycznych na Podbeskidziu. Jest to Milówka, Łodygowice, Koszarowa i Jeleśnia. I tam dzieciaki uczęszczają 2 razy w tygodniu, grają muzykę góralską. I to jest taka pasja, która w sumie zajmuje nam sporo czasu. Natomiast z takich różnych rzeczy tak, no, ja lubię pojeździć sobie motorkiem, prawda, pozwiedzać nasze piękne, urokliwe góry. Lubimy też, no nie wiem, odwiedzać sobie te okolice, prawda, rodzinnie, bo tam rzeczywiście jest coraz piękniej. To są nasze, krótko mówiąc, rzeczy na co dzień. Natomiast w większości no to rzeczywiście pochłania nas muzyka.
Pasje.
Temu najwięcej czasu poświęcamy.
W sumie się interesujemy obydwaj kuglarstwem, szczudlarstwo, żonglerka.
Olbrzymie zaskoczenie, zdziwienie, trochę lekkie przerażenie. Trzeba bardzo dużo cierpliwości, zaangażowania w to faktycznie podwójne rodzicielstwo. Pytanie, pomoc, olbrzymia pomoc rodziny, znajomych. Co jeszcze?
Czy dziewczyny robią jakieś dowcipy pani?
Robią mi olbrzymią ilość dowcipów. Jeżeli chodzi o dziewczęta, ja je rozpoznaję faktycznie od początku. Może jestem najmniej narażona na ich oszustwa, tak, i dowcipy tego typu. Ale jeśli chodzi o szkołę, o przedszkole, o babcię nawet, bądź ciocię, to tutaj jest bardzo szeroka zabawa, bardzo dużo zajęć właśnie takich dotyczących tego, że to są bliźnięta, że mogą każdego oszukać.
Na przykład, nie wiem, niektórzy nas prawie nie rozpoznają. W klasie nikt prawie.
To co możecie zrobić?
Możemy się ubrać tak samo i zamienić się miejscami i pani nawet nie zauważy, że my się miejscami zamieniłyśmy na przykład.
Jest ta więź taka większa niż u normalnych sióstr, czy nie? Jak to sądzicie?
Wydaje mi się, że jest. Na pewno jest inna tęsknota, na przykład przy jakimś rozstaniu niż z rodzeństwem, bo mamy też dwóch starszych braci. To jest zdecydowana różnica na przykład, nie? Albo też wyczuwa, mi się wydaje, wyczuwa się jakiś niepokój, gdy coś się nie tak dzieje. Myślę, że w tym sensie bardziej. Jest.
Nie wiem, nie umiemy powiedzieć, bo gdybyśmy miały siostrę, prawda?
Nie wiem, chociażby w podobnym wieku. No mamy braci, wiadomo, że to jest tak inna więź, jeśli między dziewczynami a chłopakami. Ale mi się wydaje, że jednak jest się dużo bliżej niż z rodzeństwem. Takim normalnym rodzeństwem.
No, chociażby ze względu na ilość czasu spędzonego <laughs> razem.
Tak. Czy lubicie czas spędzać razem?
Tak.
Lubimy. We dwie? To znaczy problem jest w tym, że studiujemy w dwóch różnych miastach, więc to jest jak weekend, to tak się, żeby się zjechać w domu, jak żeby się spotkać, nie?
Ciężej.
Na Skype'ie cały czas w sumie mamy kontakt ze sobą codziennie tak naprawdę.
Słuchajcie, w którym momencie zauważyłyście, że jesteście podobne albo podobnie postrzegane?
To już bardzo, bardzo szybko.
To od początku.
To mama zawsze mówiła o tym, że chłopacy jak byli mali, zawsze mówili dzidzi, że na inne dzieci, że my tego nie mówiłyśmy.
To zawsze.
My siedziałyśmy, jak byliśmy małe, dotykałyśmy się w nosek, w oczko, siedziałyśmy naprzeciwko siebie i cały czas się zajmowałyśmy sobą, więc mi się wydaje, że bardzo szybko w przedszkolu. Zresztą bardzo długo też ubierałyśmy się tak samo na co dzień, prawda? Bo w tej chwili jest różnie, no wiadomo, mieszkamy w dwóch różnych miastach, nie chodzimy razem na zakupy. Jak chodziłyśmy, to robiłyśmy raczej podobne zakupy.
Gust podobny.
Podobny, podobny.
A powiedzcie mi jakieś fajne dowcipy związane z waszym podobieństwem. Wykorzystywałyście wasze podobieństwo, czy nie?
No, kto by nie wykorzystywał?
Zdarzyło się.
Wykorzystywałyśmy, wykorzystywałyśmy i to mocno.
Nie, na przykład w szkole gdzieś tam, bo byliśmy w liceum, byliśmy na innych profilach, to się zdarzyło, że na jakąś tam ostatnią lekcję, jak była głodna, to ja szłam przemęczyć się, a ona szła na przykład coś zjeść, nie?
Zamieniałyśmy się.
No, ale to nie zawsze przechodziło, nie? <laughs>
Dzisiejsza uroczystość jest 15., więc jubileuszową i w związku z tym zaprosiliśmy szczególną parę bliźniąt, mianowicie Golców, czyli zespół Golec Orkiestra z braćmi Golcami.
Połączyłem dwie rzeczy, bardzo proste, bo każdy bliźniak robi wrażenie. Dzisiaj na dzień dobry mamy gwiazdę z najwyższej półki artystycznej, bliźniaczą, tak? Ktoś mnie zapytał ostatnio, co oprócz golców? No sorry, ja mam przede wszystkim golce dzisiaj jako nagrodę i prezent dla wszystkich bliźniaków, które chciały do Czarnkowa na jubileusz przyjechać. Natomiast prawda jest taka, że każdy z tych par bliźniaków są słodkie. Nawet przewrotnie Flip i Flap są tak podobne jak dwie krople wody, prawda? Bawimy się, że jeżeli nie jedno jajowe, to może wielojajeczne. Temat jest z przymrużeniem oka. Wbrew pozorom bliźniaki są niesamowicie inteligentne, dowcipne, medialne. Daje się to ograć w koncepcję promowania miasta, które ma i świetną bazę sportową, turystyczną, rozrywkową. No i jak tu nie promować takimi wydarzeniami, tak dobrych ośrodków i takich warunków, jakich nam przyszło w Czarnkowie żyć.
Łukasz na przykład chodzi za mnie głosować na wybory, nie?
A Paweł za mnie.
Tak, no na przykład w taki sposób się wymieniamy, prawda? No a tak to w szkole średniej to jest mnóstwo.
Ale tak było przecież, nie?
No było tak, no przecież ja nie mówię inaczej, tylko jak było.
Tak, tak było, dokładnie.
Tak jak na spowiedzi, prawda?
<laughs>
Ja myślę, że tak jest, że oni zupełnie się uzupełniają w różnych skrajnych czasami sytuacjach, czasami jakiejś niepewności, jakiegoś stresu, jakieś, nie wiem, narażenia, no to rzeczywiście ta druga osoba czuje prawie to samo, co ta pierwsza. Także u nas jest to, na przykład taki przykład podam. Łukasz swego czasu, kiedy mieliśmy paręnaście lat, złamał nogę i ja to też jakoś w specyficzny sposób przeżyłem. Ten jego cierpienie, ból, zwożąc go, prawda, z tej góry, no nie było to miłe. Odchorowałem to, a mnie się nic takiego nie działo, natomiast on, prawda, miał nogę później w gipsie.
Czy bliźniacy się spierają?
To pewnie, że się spierają, no jasne, że tak. Znaczy spór, no to wiadomo, to nie jest jakaś tam czasami jakaś sytuacja tragiczna, bo to jest czasami krótka wymiana zdań, że ten woli różowe, a ten pomarańczowe. No i jesteśmy zupełnie innymi osobami, prawda? Fizycznie wyglądamy identyko, ale inaczej czujemy, inaczej myślimy, inaczej pojmujemy troszeczkę świat, chociaż mamy poglądy bardzo podobne, ale jak to mówię, dwie inne persony, prawda? Z zewnątrz wyglądające tak samo. To jest bardzo przyjemne i to jest w ogóle bardzo urokliwe, takie sympatyczne, bo wiele osób, prawda, podkreśla to, że mają siostrę czy brata bliźniaka, ale wiele osób też zupełnie jakby odcina się od tego poprzez chociażby strój, który tak samo, prawda, pokazuje te osobowości już z daleka, a niektórzy, prawda, sobie zupełnie inaczej zakładają ciuszki, tak żeby być raczej nierozpoznawalnym, znaczy nie takim samym.
I ja się jąkam, zaczynam, Paweł tego nie ma, no nie? Także na przykład choćby taka jest różnica taka...
Ale z tym się człowiek nie rodzi.
A to tego też nie wiem, no czy się rodzi, czy się rodzi.
A ja wiem. A ja wiem.
Ja tego nie wiem, no ja się urodziłem i ja tego nie pamiętam.
Ale nie jąkaj się od początku. Mama nie jąka się od początku, Łukasz. To jest rzecz nabyta moim zdaniem.
Paweł, to ja tego nie wiem, wydaje mi się, że od mego się jąkałem. Także na przykład w tym miejscu mamy różne zdania, a jesteśmy tacy sami. Dziękujemy Państwu za uwagę, musimy iść się przygotowywać do koncertu. Pozdrawiamy wszystkich bliźniaków, tych, którzy się kochają, jak i również tych, którzy się bardzo kochają.
Serce wie, czego chce i dla kogo być. Przyjdzie czas, znajdzie nas miłość jak ze snu. Nie ma co bronić się, jak przed upału.